Implikuje mm, błędy w myśleniu politycznym, w działaniu politycznym. Ale błędy w zakresie tego, kim jest człowiek, wywoływały w przeszłości, wywoływać będą krzyk oburzenia moralizatorów właśnie na ludzkie zachowanie. Tu będzie, z tego powodu będzie wypowiadana i była w przeszłości niezliczona ilość zdań normatywnych obnażających e, ohydę moralną ludzkości, co prowadzi nas do frustracji. Może. Jeśli jesteśmy w pełni racjonalni, jeśli nie jesteśmy przeciążeni afektami, namiętnościami, to rzeczywiście sposób, w jaki się prowadzimy, jest godny pożałowania. Jeśli jesteśmy spokojni, altruistyczni, nie dbamy o poklask tego świata, to ciągnące się przez wieki ludzkie ekscesy nie mogą być powodowane niczym chyba innym, jak jakimś mm, mm, nie do usprawiedliwienia pobłażaniem sobie. I przy tym ujęciu wyrzuty autorstwa idealistycznie nastawionych filozofów, moralizatorów, pragnących najwspanialszych rzeczy, pragnących prawdziwie ludzkiego świata. Przy takim ujęciu, no to wszystko ma sens. Ale zbicia tego typu rozumowania, takie klasyczne zbicie, jak Państwo wiecie, a na pewno większość z Państwa znajduje się u siedemnastowiecznego realisty Barucha Spinozy w jego traktacie politycznym. Ten filozof gabinetowy, ale mający ucho do słuchania Hobbesa i Machiavella nade wszystko, mówi tak. Filozofowie pojmują szarpiące nas wzruszenia jako występki, których ludzie dopuszczają się z własnej winy. Z tego powodu zazwyczaj ludzi wyśmiewają, opłakują, wydrwiwają lub, gdy chcą uchodzić za świątobliwych, przeklinają. W ten sposób więc zdaje im się, że postępują bogobojnie i wznoszą się na szczyt mądrości, gdy usiłują naturę ludzką, jakiej nigdzie nie ma, wychwalać na wszystkie sposoby, a tę, która jest rzeczywista, potępiać wszelkimi słowami. Otóż nie biorą ludzi takimi, jakimi są, lecz jakimi chcieliby ich mieć. Stąd nie utworzono nigdy polityki takiej, która mogłaby mieć zastosowanie praktyczne, lecz taką, która musi uchodzić za chimeryczną lub która mogłaby być urzeczywistniona w utopii, albo też w owym złotym wieku poetów, gdzie jest najmniej potrzebna. Pozostało mniemanie, że spośród wszystkich nauk stosowanych polityka najbardziej jest nauką taką, w której teoria odbiega od praktyki. To też nie uważa się nikogo za tak mało zdolne, mało zdolnego do rządzenia państwem jak teoretyków, czyli filozofów. Tu jest także spory innego typu, ale to zostawiam. Tutaj wydaje mi się, że Spinoza bardzo klarownie ukazuje ten błąd antropologiczny. I tyle na ten temat, cokolwiek się dało więcej powiedzieć. Dalej, moralizatorstwo pod e, wpływem absolutyzmu etycznego.
Tutaj chodzi o stosowanie zasad moralnych bez oglądania się na czas, miejsce i na owe skutki. I tutaj e, mm, znowu ci wszyscy mm, wzniośli filozofowie, którzy tworzą teorie normatywne, rozumują tak. Skoro reguły moralne są absolutne, ich stosowanie nie może być uzależnione od jakiegokolwiek kontekstu. Gdyby były uzależnione od kontekstu, traciłyby swój absolutny charakter, stały się relatywne. Porządek logiczny domaga się takiego, nie innego postawienia sprawy. Trwanie przy tej przejrzystości logicznej, determinującej taki czarno-biały, manichejski powiedziałbym, zero-jedynkowy obraz świata, przestraja od początku wysoki ton moralizatorów na ton całkowitej wyższości wobec polityków, którzy ośmielają się wątpić w te logiczne wywody, niewerbalnie, ale poprzez swoje działania. Niewątpliwie, proszę Państwa, dobroczynność logiki wyraża się nade wszystko w dostarczaniu instrumentów pozwalających doprowadzić nasze myślenie do porządku. Realiści jednak argumentują, że obok tej logiki istnieje rzeczywistość ludzka, w której ten klarowny, czarno-biały obraz się gmatwa, traci swoją jednoznaczność. W praktyce politycznej dochodzi do sytuacji nieraz, w której jakaś reguła moralna musi zostać złamana, a przecież intencją tego działania nie jest podważanie jej obowiązywalności. I tutaj można to opatrzyć wieloma przykładami, ale nie, nie będę tego robił, gdyby to nie było jasne, bo skracam i staram się, żeby <laughs> dać Państwu czas na dyskusję, to mogę, mogę te przykłady przywołać. Dalej, proszę Państwa, moralizatorstwo na skutek abstrakcji, związane z absolutyzmem etycznym. Takie dogmatyczne operowanie zasadami moralne, moralnymi prowadzi do abstrakcyjnego rozpatrywania spraw politycznych. Niewątpliwie my na uniwersytecie jesteśmy w bardzo wielkim niebezpieczeństwie popadania w tego typu moralizatorstwo. Tymczasem realiści mówią twardo, nie istnieją prawdy a priori na temat polityki. Wiedzy politycznej można się dopracować tylko a posteriori. Te, to umiłowanie abstrakcyjnych teorii musi wieść do konfuzji, co powinni wiedzieć konserwatyści. Nieraz sami oni w to popadają, prawda? Mówiąc dużo o ułomności ludzkiego umysłu, a jednak nieraz w taki także konstruktywizm konserwatywny istnieje. Polityka jest dziedziną przynależną do, do sfery praksis. Dotyka zawsze konkretnego losu konkretnych ludzi.
I rozumiecie Państwo, no tutaj, kiedy rzecz abstrakcyjnie w duchu tego etycznego absolutyzmu rozpatrujemy, to poświęcenie życia jednego człowieka w imię ocaleniu piętnastu innych istnień jest czystym makiawelicznym, skoro życie człowieka jest bezcenne. Jak można w ogóle taką, takie zagadnienie rozpatrywać? A jednak polityk staje przed powyższym dylematem, który nie jest dla niego hipotetyczną gimnastyką umysłu, ale najpoważniejszym rozstrzygnięciem egzystencjalnym w stosunku do szesnastu realnych ludzi znanych z imienia i nazwiska. A więc, proszę Państwa, chcę powiedzieć, że wysoki poziom abstrakcji czyni bezproblematycznym wiele spraw, które w swojej konkretności są bardzo problematyczne. Dam Państwu jeden przykład. Większość Polaków jest za karą śmierci. Państwo to wiecie, są badania. Ale te badania zupełnie inaczej wypadają, kiedy pokazuje się im konkretną osobę, która zostanie uśmiercona pod wpływem ich zdania. Otóż, proszę Państwa, dla realistów skomplikowanie rzeczywistości nie, nie ustępuje, a często przerasta wyrafinowane teorie akademików. Jakich cienkich rozumowań potrzeba, żeby prowadzić sprawy polityczne, o tym zaświadczają pamiętniki Talleyranda chociażby, albo pamiętniki kardynała Retza. E, odsyłam do tego i już dłużej na ten temat nie mówię. Dalej, proszę Państwa, moralizatorstwo na skutek woluntaryzmu. Wydaje mi się, że dużo, duża do, doza słuszności tkwi w stwierdzeniu Napoleona, że poza sferą władzy są tylko złudzenia na temat władzy. Kolejnym traktem wiodącym do moralizatorstwa i oczywiście wywołującym polemikę ze strony realistów to jest brak świadomości albo niechęć uświadomienia sobie determinizmów istniejących w sferze polityki. I co za tym idzie, postrzeganie tej sfery polityki jako domeny niczym nieskrępowanych przejawów woli politycznych decydentów. A więc nieznajomość przymusu, w jakim polityk podlega, skutkuje najczęściej nieumiejętnością czynienia rozróżnień. W odmęt tego typu moralizatorstwa wpada ten człowiek niedopuszczający do swej świadomości e, różnicy e, tej od skali odpowiedzialności za siebie, za wspólnotę. O tym nie mówiłem, ale, ale może. E,